Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu ogólnym na miesiąc marzec bieżącego 2023 roku. Dzisiaj zrobimy sobie rozkład przy pomocy tarota Thelema. Następnie wylosuję dla Was jedną kartę z serii Mistrzowie Duchowi. Tradycyjnie przypominam, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować. Zawsze wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują, resztę odrzućcie. No i możecie odsłuchać sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Link do strony, gdzie taki znak możecie sobie obliczyć, podpinam pod tym filmem. A teraz już przechodzimy do rozkładu. Karty były tasowane. Już je przekładam. No i zobaczymy, co tam ciekawego marzec dla naszych strzelców przygotował. Energia, z jaką wkroczycie w miesiąc marzec. 9 kielichów. Co pomaga bądź przeszkadza? Arcykapłanka. Wasze działania w miesiącu marcu. Rycerz denarów. Co lub kto odchodzi do przeszłości? 7 mieczy. O kim, o czym strzelec myśli, co planuje, co analizuje w marcu? Karta śmierci. Okno się odbija, kochani, światło. Dlatego wolę nagrywać wieczorem, bo w dzień to tak właśnie mogą różne odbicia się. O, i tutaj lampka jeszcze się opuszcza. Połowa miesiąca marca dla strzelca. Król mieczy. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli na co wy jesteście nastawieni, jak odbieracie tą sytuację. 8 denarów. Czynniki zewnętrzne, przyjaciele, znajomi, rodzina, współpracownicy i ich wpływ na was. Król denarów. Troszeczkę przesuniemy. O. Dobrze. Obawy bądź nadzieje.
Dwa kielichy. I koniec miesiąca. Paź buław. Wasza karta. <laughs> Fajny miesiąc, kochani. Jakieś zmiany przed Wami. Bardzo pozytywne zmiany i w kwestiach zawodowych. W tle trójka kielichów, więc będzie wiele powodów do radości. Moi kochani, naprawdę. Strzelec jakoś zacznie udzielać się towarzysko, więc tutaj samotne strzelce mają szansę gdzieś na jakiejś imprezie, na jakiejś wspólnej zabawie, uroczystości poznać kogoś ciekawego. Natomiast te strzelce, które znalazły już swoją drugą połówkę, no być może bardziej tutaj zaczniecie razem myśleć. Pod spodem jest czwórka buław, więc może wspólne zamieszkanie, jakieś zapowiedzi, jakieś zaręczyny, wspólne wyjścia, że tak powiem. Życie towarzyskie na pewno będzie bardziej atrakcyjne niż to dotychczas. Fajny rozkład, spokojne karty. Siódemka mieczy, zaczniemy od niej, ona sobie już idzie do przeszłości, czyli jakiś pośpiech, jakieś ukrywanie się z czymś, przed czymś, bądź dochodzenie jakiejś sprawiedliwości, jeżeli ktoś Was okradł, ktoś Was oszukał, bądź unikał odpowiedzialności za coś. Jakieś tutaj właśnie tego typu sytuacje są za Wami, ale jest to też karta, która symbolizuje, że być może strzelec miał w swoim życiu jakiś taki okres, gdzie potrzebował tego wyciszenia. No, stronił od właśnie spotkań towarzyskich, stał się takim samotnikiem, gdzie w domu czuł się najlepiej, troszeczkę ukrywał się przed znajomymi, przed światem zewnętrznym. Teraz to się zmieni. Być może poczujecie już wiosnę we włosach, jak to się mówi, i zacznie to dobre samopoczucie strzelcowi towarzyszyć i tutaj naprawdę widzę takie zadowolenie. Jesteście w dziewiątce kielichów, więc szczęśliwi, spełnieni, zrealizowani, dumni z siebie, ze swoich osiągnięć tutaj, zwłaszcza strzelce, które studiują, uczą się, ale niekoniecznie. Arcykapłanka, pokonanie jakiejś choroby, duchowej choroby, czyli może jakaś depresja, może nerwica, może właśnie jakieś problemy, zmartwienia, które gdzieś tam do tej pory były przyczepione do Was, no i spowodowały, że no, byliście zasmuceni, oczywiście nastrój nie był adekwatny do sytuacji. Uzdrowienie, tak? Pokonanie tutaj jakiejś dolegliwości, ale też wyciszenie, bo arcykapłanka to jest rozwój duchowy, więc być może tutaj też taka dojrzałość u niektórych strzelców.
Dobrze, najpierw co z pracą. I tutaj widzę, że jakaś praca umysłowa, ewentualnie no jakieś macie pomysły, tylko na razie utrzymujecie je w tajemnicy. Pomalutku coś sobie rozkręcacie. I teraz tak, te strzelce, które szukają pracy, na pewno tą pracę znajdą. Zaczniecie już działać, być może nawet od połowy marca. Jakieś zmiany przed Wami, więc niekoniecznie to będzie fach, który do tej pory mieliście możliwość wykonywania. Może to być coś innego. Niektóre tutaj strzelce być może wyjadą sobie nawet gdzieś za granicę pracować. Ewentualnie jakiś staż po studiach, tak? Bądź od razu po tych studiach tutaj znajdziecie pracę właśnie na jakimś stażu, żeby już rozkręcać się w dziedzinie, w której się kształciliście. Pomalutku, drobnymi kroczkami, tak? Bo mamy tego rycerza denarów. Natomiast to jest też oczekiwanie na jakieś należności. Tak jak tutaj patrzę na te karty, wydaje mi się, że niektóre strzelce być może wygrały jakąś sprawę sądową. Są z tego powodu bardzo zadowolone. Czy dochodziliście na drodze właśnie sądowej jakiegoś odszkodowania? Być może za uszczerbek na zdrowiu. No jakieś tutaj należności Wam się należą i pomalutku one będą spływać tutaj na Wasze konto. To jest też rozliczenie się z kimś, ktoś się z Wami może rozliczy. Inwestowanie, pomalutku inwestowanie też jakiś w swój biznes, te strzelce, które tutaj na własny rachunek coś chcą rozkręcać. O czym myślicie? Karta śmierci, no właśnie, czyli zmiany. Odcinam się od tego, co było. Zaczynam od nowa, zupełnie inaczej, bardziej dojrzale, więc tutaj odcina się strzelec od tych ponurych kart, od tego wszystkiego, co jest jakieś takie, jest takim niemiłym wspomnieniem z przeszłości. Oczywiście nie u wszystkich z Was to będzie, prawda, bo jest to czytanie ogólne, ale najważniejsze, że tutaj poradzicie sobie z jakąś trudną sytuacją, świadomie i dojrzale jesteście gotowi na zmiany. Dlatego być może ta arcykapłanka, bo wy w sobie duchowo musieliście przejść jakąś transformację, coś w sobie zmienić, coś sobie uzmysłowić, do czegoś dojrzeć, coś sobie postanowić i tutaj widać, że twardo strzelec w tym postanowieniu trwa. Oczywiście też tutaj jest powrót do zdrowia po jakiejś terapii bądź rehabilitacji niedawno przebytej chorobie. Czekacie też na jakieś zakończenie, więc właśnie być może tutaj, dlatego powiedziałam o tych sprawach sądowych w połowie miesiąca Król Mieczy, więc może jakieś wyroki, może jakieś orzeczenia, ewentualnie dokumenty, decyzje, te strzelce, które przechodzą też na emeryturę, prawda, bądź starają się o jakieś świadczenie rentowe, też jak najbardziej pozytywnie wszystko zostanie rozpatrzone.
Wasze czynniki wewnętrzne 8 denarów, czyli pilnowanie swoich spraw, takie naprawdę pilnowanie konkretów, szczegółów, żeby nic tam gdzieś nie umknęło Waszej uwadze, ale też pracowitość, właśnie skupienie się na pracy, na tym, co robię, rozwijanie swoich talentów, swoich umiejętności, być może dalsze kształcenie się. Czynniki zewnętrzne mamy króla denarów, więc tutaj posypią się jakieś propozycje. Jest ktoś, kto też daje Wam pieniądze, więc tutaj nie wiem, może wygraliście coś, może ktoś Wam coś spłaca, może ktoś Wam coś finansuje, sponsoruje. No król denarów, hojny mężczyzna, który ma zasoby, ma pieniądze, chce Wam pomóc, chce Was zatrudnić, chce z Wami współpracować, chce dać Wam kredyt na przykład, jeżeli byście potrzebowali, ewentualnie jest to jakiś urząd, który po prostu przyznaje Wam tutaj jakieś świadczenie. W połowie miesiąca mamy króla mieczy. Król mieczy to jest mężczyzna po 45 roku życia, tak samo jak tutaj król denarów. Tylko osoba, która ma dużo do powiedzenia, więc może właśnie jakieś orzeczenia sądowe, jakieś decyzje urzędowe, porady prawne, ewentualnie wasze nastawienie, gdzie Wy już tą dojrzałością swoją, swoją wiedzą, swoim wykształceniem wiecie, jak zarządzać, wiecie, co robić, wiecie, jakie podejmować decyzje. Bardzo mądre, bardzo takie pewne, więc tutaj no, bardzo taki strzelec z tej przeszłości wychodzi w tą przyszłość naprawdę przemieniony. Jeżeli mieliście jakieś problemy tutaj prawne z kimś, kto Was okradł, oszukał, kto nie był szczery, no to tutaj no, sprawiedliwości stanie się zadość i ta osoba zostanie ukarana i tutaj wygrywacie proces, bądź jakąś sprawę też administracyjną, bo to może być tak, że no nie jakieś poważne oskarżenia, gdzie trzeba właśnie tą batalię sądową przejść, tylko być może jakieś takie sądy koleżeńskie gdzieś w pracy coś się rozstrzygnie, ta osoba po prostu być może za zniesławienie, bo pamiętajcie, miecze to słowa, myśli, to co napisane, to co powiedziane, więc <clears throat> może ktoś tutaj jakieś złe świadectwo o Was wygłosił i po prostu pracodawca sprawiedliwie tą osobę oceni i pozbawi jej pracy. Przepraszam <clears throat> za chrypkę. Dobrze, kochani. Obawy, nadzieje, dwa kielichy, no żeby spełniły się Wasze marzenia, żeby dojść do porozumienia, żeby był spokój, tak i taka równowaga emocjonalna. Czy możecie liczyć na bliskich? No i koniec miesiąca paź buław, więc tutaj pomalutku strzelec już zaczyna sobie działać. Kroczek za kroczkiem, bardzo jest, że tak powiem, zaabsorbowany w jakąś sprawę, bardzo zmotywowany, ma chęci do działania, podekscytowany jakimś wydarzeniem, z czymś rusza do przodu. I jeżeli praca, być może nowa praca, może jakieś nowe szkolenia, nowa praktyka, bo tutaj może być też taka sytuacja, że zostajecie w pracy, w której byliście, jesteście z niej bardzo zadowoleni, ukończyliście jakieś kursy, jakieś szkolenia, macie nowe dyplomy, certyfikaty, które Uprawniają Was do nowych możliwości. Macie jakieś uprawnienia, które poszerzają Wasze możliwości zawodowe. No i tutaj pracodawca przyznaje Wam jakąś premię, jakąś podwyżkę, przedłuża kontrakt. Więc tutaj będziecie z tego bardzo zadowoleni, zwłaszcza nauczyciele, tutaj też osoby pracujące w służbie zdrowia, <clears throat> z dziećmi. Będą jakieś propozycje bardzo fajne finansowe, jakieś fajne stanowisko. Więc z pracą jest ok. Co w uczuciach, moi kochani? No i ten sukces, tak? Ta trójka kielichów, czyli coś uda się strzelcowi osiągnąć, z czego będzie bardzo zadowolony, będzie mógł tutaj opijać jakiś swój sukces. Oczywiście w doborowym towarzystwie cieszyć się i mieć taki fajny nastrój, bo jeżeli wszystko się dobrze układa, jeżeli jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, nie mamy żadnych problemów, zmartwień, no to wiadomo, że mamy zawsze pogodny nastrój. Co w uczuciach? No właśnie, i tutaj widzę niektóre samotne strzelce. W sumie dobrze im jest z tą samotnością. W przeszłości może kiedyś ktoś Was oszukał, może ktoś Was po prostu niepoważnie potraktował. Ale strzelec właśnie dojrzewa do tego, żeby pomalutku, pomalutku ustabilizować się, odciąć się od tej przeszłości. Strzelec coś sobie uświadomił, że nie warto żyć wspomnieniami, nie warto żyć jakimiś ciągniętymi z przeszłości nawykami, przyzwyczajeniami, jakimiś wzorcami. To, co było, to było, teraz jest tu i teraz, więc trzeba spojrzeć być może inaczej. No i zmienić się, tak? Bo jak my się zmieniamy, kochani, to i otoczenie dookoła nas się zmienia, rezonuje z nami. Więc to wszystko zależy w większości od nas. No i tutaj właśnie jakieś decyzje, kochani, zapadną. Może przyciągnęłam jakichś rozwodników, bądź rozwódki, wdowców, wdowy, ewentualnie osoby, które naprawdę ucierpiały w jakiejś poprzedniej relacji. Są też osoby jakieś skromne, ciche, nieśmiałe, które po prostu, no może się wstydzą, może potrzebują naprawdę poczuć, że to jest właściwa osoba konkretna, żeby się otworzyć, żeby zaufać. A może walczycie właśnie z jakimiś swoimi nawykami, z jakąś swoją naturą, właśnie takiego onieśmielenia, braku otwartości, skromności, gdzie wiecie, że musicie w pewnych sytuacjach się przełamać. No bo nie możecie siedzieć ciągle gdzieś tam w swojej skorupce, w jakimś takim swoim azylu i ukrywać się przed całym światem. Więc tutaj też praca nad sobą. Praca nad sobą, nad swoimi wadami, zaletami, cechami. Każdy z nas ma i wady, i zalety. No. I każdy z nas wie, co tam nam przeszkadza w bezpośrednim kontakcie, w nawiązywaniu nowych relacji, prawda? Więc jeżeli coś takiego jest, to tutaj naprawdę strzelec weźmie się do roboty. Kochani, w pracy możecie kogoś poznać, gdzieś na uczelni, w szkole, na jakichś warsztatach, wyjazdach też służbowych.
I od razu Wam mówię, że ta osoba ma szczere intencje. Wy się zastanawiacie, czy będzie z tego miłość, czy to jest prawdziwe uczucie. Boicie się troszeczkę przez tego króla mieczy, czyli taki pancerz na siebie zakładacie, tak? Dystansujecie się. Troszeczkę tak właśnie z dystansem, na odległość, tak bardzo na chłodno, na sztywno można powiedzieć, rozpoczynacie tutaj jakąś znajomość. Bardzo dobrze Wam się rozmawia i już w głębi gdzieś tam strzelec wie, że być może to jest ta druga połówka, być może jest to ktoś, kto mógłby być Waszym partnerem bądź partnerką, ale jeszcze dajecie sobie czas na takie szersze rozpoznanie. I ta osoba to zrozumie. Od razu mówię, że to jest ktoś, kto szuka konkretnego, stałego partnera, nie w głowie mu przygody, nie w głowie mu jakieś chwilowe romanse. To może być osoba, która też jest po rozwodzie bądź straciła męża, żonę, może ma dzieci z poprzedniej relacji. Natomiast jest to osoba bardzo dobra, bardzo stała w uczuciach, spokojna, pracowita i bardzo konkretna. Też może mieć problem z okazywaniem uczuć, bo jest tu król denarów, czyli koziorożec, byk bądź panna, znaki, które no, czasami mają kłopot z mówieniem o uczuciach. Nie mówię, że wszystkie, bo to wszystko zależy jaki księżyc, jaki ascendent, ale w większości tak, więc tutaj być może nawet to, że strzelec jest na razie zamknięty w jakimś takim swoim pancerzu, w takiej zbroi ochronnej, bo nie chce się znowuż pokaleczyć, no bo pamięta jeszcze jakieś niemiłe wydarzenie z przeszłości. Czyli pomalutku, tak? Wszystko. Nikt mnie nie pogania, nikt mnie nie goni, ta osoba też daje mi czas, nie wymaga ode mnie jakiejś od razu deklaracji, więc tak jakbyście dobrze się dopasowali, bo jedna i druga strona z jakichś powodów nie chce się spieszyć z jakimiś deklaracjami. No, randki, spotkania, więc tutaj już rozkręca się strzelec na koniec miesiąca, paź buław to są telefony, randki, spotkania, wyjścia razem, bardzo takie zaangażowanie w tą relację, miło spędzany ze sobą czas, dużo rozmów, ale też właśnie no bardziej już z tych mieczy, czyli z tego pisania, rozmawiania, telefonowania przechodzicie już do jakichś konkretów. Zaczynacie po prostu bardziej otwarcie okazywać, że Wam zależy. W stałych relacjach bardzo dobrze. Uważajcie tutaj tylko na jakieś tajemnice, kochani, zwłaszcza jeżeli któreś z Was wyjeżdża, więc może być tak, że strzelec często wyjeżdża, a partner bądź partnerka wtedy dobrze się bawi. Może ma jakieś sekrety, może jest coś, co przed Wami ukrywa i ta prawda wyjdzie na jaw. Natomiast jeżeli to Twój partner bądź partnerka, strzelcu, gdzieś tam wyjeżdża w jakieś delegacje, często jakieś konferencje służbowe, podróże, długo go nie ma w pracy, znaczy długo nie ma tej osoby w domu, bo jest ciągle w pracy, no to też się zastanów, czy coś z tym nie zmienić, bo widać, że Wy już jesteście Już coś podejrzewacie. Karta arcykapłanki to jest doskonała intuicja, to jest przeczuwanie momentów, wyczuwanie sytuacji, umiejętność wybadania w rozmowie, o co chodzi. I tutaj no, będziecie naprawdę mogli coś takiego zweryfikować i jakieś zapadną decyzje. No niewykluczone, że przez jakiś romans tutaj niektóre pary zdecydują się na jakieś chwilowe rozstanie. Na pewno czeka Was szczera rozmowa, bo tutaj ewidentnie ktoś Was okłamuje bądź przed Wami kogoś ukrywa. Niektóre strzelce myślą o zakończeniu tej relacji, ale dają jeszcze szansę na terapię jakąś, żeby pozwolić sobie pomóc. Tym bardziej, że ta osoba, mąż czy żona, partner bądź partnerka, no będzie chciała z Wami zostać, będzie tutaj chciała udowodnić, że przykro jej, że coś tam się wydarzyło i będzie prosiła o wybaczenie i będzie deklarowała poprawę, więc tutaj no, od Waszej decyzji, moje kochane strzelce, to zależy. No i wydaje mi się, że jeżeli jest to prawdziwe uczucie, dacie szansę. Tutaj niektóre strzelce ze względu też na dzieci. Na razie dadzą szansę partnerowi bądź partnerce, żeby tutaj no po prostu przebaczycie coś. Ja nie mówię, że to koniecznie była zdrada, ale ukrywanie jakichś rozmów, może gdzieś tam w internecie coś, może jakieś wydarzenie miało miejsce na jakiejś imprezie, na jakimś wyjściu, na jakiejś balandze. No mamy tą trójkę kielichów, więc może ktoś był trzeci, kto tam gdzieś tam zakręcił się koło waszego partnera bądź partnerki, ale tutaj ta druga wasza połówka bardzo ładnie się z tego wybroni, więc dajcie szansę, nie przekreślajcie od razu. Może być też tak, że to była jakaś sytuacja, która wyglądała z pozoru na nietaktowną, a wcale taką nie była, więc chociaż nie mam tu siódemki mieczy, siódemki kielichów, żeby można powiedzieć, że to jakaś bzdura, coś wymyślonego, prawda? Jakieś absurdy. No nie. Raczej widzę strzelca, który kieruje się tutaj faktami, bo mamy tego króla mieczy. Król mieczy jest nieomylny, on wie, bo już ma tyle dowodów, że jest przekonany o swojej racji, więc po prostu no, zostaje tutaj tylko terapia i praca nad sobą i udowadnianie, że obojgu faktycznie zależy Wam jeszcze na ratowaniu tej relacji. Pod warunkiem, jeżeli strzelec sobie uświadomi, że to jeszcze jest miłość. No dobrze, kochani, to chyba tyle. Co jeżeli chodzi o zdrowie? Uważajcie na spadek odporności. Naprawdę, jak są takie pogody wietrzne, że raz jest na plusie, raz na minusie, nie wychodźcie gdzieś z gołą głową, bez okrycia odpowiedniego, jakieś przeciągi też niewskazane, żebyście się po prostu tutaj nie rozchorowali i nie potrzebowali później wizyty u lekarza, bo tutaj jakieś wirusowe mogą się pojawić infekcje, jakiś katar, jakiś kaszel, jakieś takie właśnie no, jakieś dolegliwości, które są uporczywe, prawda, i mogą dokuczać, więc tutaj uważajcie na to. A tak to ogólnie będziecie tryskać energią, będziecie pełni sił witalnych do działania, pracowici, humor będzie Wam dopisywał, więc to chyba tyle. No dobrze, kochani, to teraz zobaczmy, jakie tu jest od mistrzów duchowych przesłanie dla Was. Już patrzymy, moi mili. Bądź skoncentrowany. Skoncentrowany, skupiony, strzelcu, proszę bardzo. Jeżeli macie częste bóle głowy bądź problemy z bezsennością, zwłaszcza te strzelce, które no, być może pracowały też na nocną zmianę, ja to muszę powiedzieć, tutaj być może też jakieś neurologiczne problemy się odezwą. Też to trzeba będzie skonsultować, tak? Kuthumi mówi, bądź skoncentrowany i już Wam, moi drodzy, czytam, o co tutaj chodzi. Jeszcze na pamięć się nie nauczyłam tych wszystkich symboli. Wyciągnąłeś tę kartę jako przypomnienie, abyś był skoncentrowany na swoich zamiarach, pragnieniach i priorytetach. Nie pozwól, by krótkotrwałe sytuacje, wydarzenia czy żądania innych ludzi odciągnęły Twoją uwagę. Utrzymuj pozytywne nastawienie do swoich marzeń i wyobrażaj sobie, że one już się zrealizowały. Regularnie poświęcaj czas na własne plany i priorytety. Powiedz nie rozproszeniu, a ujrzysz rezultaty. I teraz dodatkowe znaczenie karty: bądź asertywny, gdy chodzi o Twój czas, dotrzymuj danych sobie obietnic, angażuj się we własne priorytety, każdego dnia poświęcaj czas na przedsięwzięcia drogie Twojemu sercu, odstaw toksyczne produkty ze swej diety, aby Twój umysł był jasny i skoncentrowany. No dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja się cieszę, że jakiś przełom w Waszym życiu w marcu, jakieś korzystne zmiany i z jakimś projektem, z jakimś postanowieniem, którym nosiliście się od dawna, wreszcie będziecie mogli wystartować, działać, pracować, uczyć się, spełniać, no i oczywiście rozwijać jakąś świetną relację. I tego Wam, kochani, życzę. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.